Siema, z tej strony Mixa. Dzisiaj wam pokażę, jak dodać kasę i level za pomocą Cheat Engine'a. To jest to oprogramowanie, które pozwala wam zmieniać wartość niektórych, no wszystkich jakby zasobów gry. Przechodzimy więc do, do jak to się nazywa, do dodawania kasy. Kupujemy, już tylko odjadę stąd. Kupujemy tak, San, San Andreas Super Autos. Yy, kupujemy terenowe i to jest Karin Rebel i zardzewiały za trzy tysiące. Yy, gdy już go mamy. Yy, dzwonimy do mechanika, żeby nam go przywiózł. Jak nam go przywiezie, rozwalamy się nim. Za chwilę zaprezentuję.
I'm on the clock. What you want? Some wheels? I'll bring it by.
Mamy naszego rebelka. O, właśnie tak, obijamy nasz samochodzik. Dobrze, skoro już jest obity, wjeżdżamy do Los Santos Customs.
What's wrong with her now?
Odpalamy Cheat Engine'a. O, co się dzieje? Cheat Engine, tak. E, teraz w Cheat Engine to. I klikamy sprzedaj. tysiąc pięćset sześćdziesiąt pięć. Wpisujemy Cheat Engine. Klikamy First Scan. Dalej. Klikamy Escape w G T A. Napraw pojazd.
Better than when she came in, that's for sure.
Sprzedaj. tysiąc osiemset. I wpisujemy tysiąc osiemset. Klikamy Enter albo Next Scan, to jest to samo. Wyszło dwadzieścia. I teraz tak.
Yy, klikacie na jedno, wtedy się zaznacza i potem klikacie kontrol A. Przenosicie tutaj, robicie to samo na jedno, kontrol A, wszystko. Change record, value i na, powiedzmy, mi się przyda trzydzieści milionów. trzydzieści, trzysta, trzy tysiące, trzydzieści tysięcy, trzysta tysięcy, trzy miliony, trzydzieści milionów. Raczej się nie pomyliłem. Tak. I już sprzedano pojazd. Nic się nie stało, widzicie? Dodało mi trzydzieści milionów. Możemy sobie teraz tak odpalić od nowa Cheat Engine'a. Znowu na G T A. Klikamy Z. Patrzymy, ile mamy R P. siedemset pięćdziesiąt dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt jeden. siedem pięć dwa dwa pięć jeden. First scan. Jeśli od razu nam wyszuka mniej niż trzydzieści jakby zasobów, to możemy to robić i przenieść, a jeśli nam nie wyszuka, y, załatwiamy sobie policję, potem ją gubimy i wtedy dost-, i wpisujemy następny raz te R P, które posiadamy. Change wa-, change record, y, value osiemset tysięcy, osiem tysięcy osiemdziesiąt osiem. Tak. Klikam Z. osiemset tysięcy. Y, I niby teraz nie będzie działało, musimy zrobić tak. Online. Odszukaj nową sesję.